Siemanko, jak już pewnie się domyślacie, ten listopadowy poranek, bo kwietniowy to na pewno nie jest. Yy, muszę w końcu to zrealizować, tak? Obiecałem konkurs na tasak, więc jestem. Co trzeba zrobić, to już zaraz powiem. Natomiast yy, jedyny warunek mam taki, że tasak chciałbym wysłać tylko na, gdzieś na terytorium Polski, nie za granicę i preferowałbym wysyłkę do paczkomatu. Natomiast jest to jeszcze do dogadania. Trzeba zrobić co? Trzeba w komentarzu napisać hashtag tasak i podać długość krawędzi tnącej w linii prostej mierzonej. Yy, powiedzmy, będzie to na zasadzie takiej, że kto będzie najbliżej lub kto poda prawidłową wartość, ten wygrywa. Jeśli wyniki, wyniki odpowiedzi będą się powtarzać, tak, no to wtedy pod uwagę będę brał ten, który będzie podany jako pierwszy w komentarzu historycznie. No i nie możemy edytować komentarzy, więc podajemy, no i oczywiście tylko jeden komentarz na jedną osobę, że nie wchodzi w grę podanie po kolei wszystkich rozmiarów w, nie wiem, tam w dwustu komentarzach, tak? Długość podajemy w milimetrach i to wszystko. I na, dajmy sobie czas może do następnej niedzieli, nie do tej co teraz będzie, tylko do następnej. Nie wiem, który dzisiaj jest, ale zobaczę. Fantastycznie się złożyło do dwudziestego piątego kwietnia. Czekam na komentarze, na odpowiedzi. Dlaczego mówię fantastycznie? Bo akurat wtedy powinny się zacząć kluć przepiórki na górze, więc będzie, będzie fajnie. Dobra, żegnam się na razie. Ja idę go schować, żeby nie leżał na deszczu, bo zacznie rdzewieć, bo to jednak stal węglowa. Ma tutaj trochę wżerków, ale przynajmniej działa. Drugi, który zrobiłem, jest w ciągłym użyciu. Właśnie wczoraj zrobił, że tak powiem, trzonek do nowej haczki, więc chyba działa. Nie jest to dzieło sztuki ani, nie wiem, jakiś wyjątkowo twardy i, i rewelacyjny materiał, ale do takich prac ogrodowych się nadaje. Żegnam się z Wami, cześć i na razie. Nawet może go troszkę podostrzę jeszcze. Uważajcie na palce. Narka.